Dzień dobry, nazywam się Jakub Tupajka i w imieniu firmy Rota Automagic chciałbym przedstawić Państwu najnowsze urządzenie przeznaczone do suszenia lakierów samochodowych o nazwie REVO. Wiele lat doświadczeń w pracy z warsztatami blacharsko-lakierniczymi pozwoliło nam bardzo dokładnie poznać ich potrzeby. Dzisiaj najważniejsza dla właścicieli i zarządzających warsztatami blacharsko-lakierniczymi jest optymalizacja kosztów pracy, zwiększanie efektywności i produktywności zakładu. Odpowiedzią na te potrzeby jest właśnie REVO. Teraz pokrótce przedstawię, na czym polega unikatowość tego systemu oraz korzyści z jego stosowania. REVO instalujemy na szynach w otwartej strefie lakierniczej. Jedno urządzenie może obsługiwać aż trzy niezależne stanowiska. Dzięki zastosowaniu krótkich fal podczerwieni suszenie odbywa się od wewnątrz do zewnątrz powierzchni. Umożliwia to całkowite odparowanie cząstek lotnych, a w efekcie znakomity końcowy rezultat suszenia. Urządzenie posiada oprogramowanie, które pozwala w pełni dostosować jego parametry do zadanej pracy. Na panelu sterującym możemy zaprogramować markę lakierów, rodzaj materiału lakierniczego, jego kolor oraz czas pracy urządzenia. REVO posiada własny napęd, dzięki temu możliwy jest automatyczny przejazd urządzenia wzdłuż całej strefy w celu wysuszenia kilku elementów. Poza wszystkimi wymienionymi rzeczami pozostaje jeszcze najważniejsze. Dzięki REVO możemy zmniejszyć zużycie energii aż o siedemdziesiąt pięć procent w porównaniu do standardowej kabiny lakierniczej.
Do suszenia możemy wybrać tylko jeden element lub jeśli chcemy nawet cały bok. Nagrzewane będą jedynie miejsca przez nas wybrane, dlatego nie ma tu żadnych strat energii. Jest ona przekazywana bezpośrednio tam, gdzie jej potrzeba. Urządzenie nie potrzebuje wstępnej fazy nagrzewania, jest gotowe do pracy od razu po włączeniu. Dzięki REVO możliwe staje się wysuszenie lakieru bezbarwnego w czasie krótszym niż sześć minut. A w dziesięć minut po skończonej pracy urządzenia lakier jest gotowy do polerowania.